A czy papież lubi gumę turbo żuć?
Co robi?
Co jeszcze? Co?
Czy lubi gumę żuć, nie?
Gumę, tak?
Turbo.
Turbo.
Nie, nie wiem. Nie, nie wiem nic o takiej gumie. Więc nie mogę powiedzieć, czy lubię, czy nie lubię, bo mi nie dali nigdy.
To tu jeszcze pytania mamy, tak? Tu jeszcze mamy pytanie.
Cześć, z tej strony DJ Rockandroll, a to kolejny już odcinek mojego.
To były czasy.
Tym razem przypomnimy sobie jeden ze smaków naszego dzieciństwa. I to dosłownie. Turbo to kultowa guma do żucia produkowana przez turecką firmę Kent, która to zawitała do naszego kraju u schyłku lat 80., zyskując w kolejnych latach coraz większą popularność. Głównie, a właściwie przede wszystkim za sprawą dołączanych do niej obrazków ukazujących najprzeróżniejsze modele ekskluzywnych samochodów osobowych. Były one bardzo chętnie zbierane i kolekcjonowane, zwłaszcza wśród chłopców, którzy to, jak zapewne wiecie, zawsze w jakimś tam stopniu interesowali się motoryzacją. Jednak na samym początku swojego istnienia nasza bohaterka miała sporą konkurencję, bowiem wówczas w naszym kraju od lat prym wiodła legendarna już guma Donald, do której to dołączane były krótkie komiksowe historyjki z bohaterami bajek wytwórni Disneya i która to, co więcej, od kilku miesięcy znów jest w sprzedaży. Możecie ją nabyć m.in. w Żabce. Guma Turbo miała kształt prostokąta o wymiarach 35 na 20 mm. Była owinięta w dwie warstwy papieru. Pierwszą wewnętrzną, przedstawiającą losowy model auta i drugą zewnętrzną, stanowiącą właściwe opakowanie. I tutaj ciekawa rzecz, jak zapewne zdążyliście zauważyć, miało ono te same warianty kolorystyczne, co wspomniany wcześniej Donald, co było zapewne celowym zabiegiem. Jesteśmy bowiem narodem dość konserwatywnym i przywiązanym do tradycji. To też chętniej sięgamy po to, co od lat dobrze znane. Swojskie, więc producent, aby nas zachęcić tym tak zwanym pierwszym wrażeniem, upodobnił szatę graficzną swojej gumy do wiodącej od lat prym konkurencji. Swoją konsystencją guma przypominała plastyczną, aczkolwiek nieco twardą, ciągliwą masę o kremowej barwie i charakterystycznym, subtelnym zapachu podobnym do wanilii. Na jej powierzchni można było dostrzec dwie równoległe, poziome bruzdy stylizowane, jak się zapewne domyślacie, na ślady bieżnika opon. W smaku zaś przypominała właściwie ciężko powiedzieć co, a to dlatego, że był on bardzo delikatny i zanikał dosłownie po 2-3 minutach żucia. Wiele źródeł określa jej smak jako brzoskwiniowy.
Mnie natomiast kojarzy się on z połączeniem banana i jabłka. Bardzo jestem ciekaw, jak było to u Was. Dajcie mi o tym koniecznie znać w komentarzach. W skrócie można powiedzieć, że smaku to to nie miało. Prawie. Mimo to całe rzesze dzieciaków zabijały się wręcz o nią, gdyż jedynym, co się tak naprawdę tutaj liczyło, był dołączany do niej unikalny obrazek z danym modelem samochodu. Guma była tylko tutaj takim bonusem. Ponadto można było ją nabyć niemal wszędzie. W małym osiedlowym sklepiku, supermarkecie czy nawet legendarnym już kiosku ruchu, któremu to poświęciłem poprzedni epizod. Jeśli chcecie się z nim zapoznać, to odsyłam Was do linku w opisie. Była także relatywnie tania, 20 do 30 groszy za sztukę, więc każdy mógł sobie spokojnie na nią pozwolić. Obrazki były wydawane w seriach po kilkadziesiąt w każdej z nich. Nie wszystkie jednak były dostępne w Polsce. Tak było chociażby z pierwszą z nich, zawierającą obrazki o numerach od 1 do 50, wydaną około 1989 roku. Wśród ukazujących się obrazków trafiały się zarówno te pospolite, pojawiające się bardzo często, których wypuszczono ogromną ilość egzemplarzy, jak i unikalne, relatywnie rzadkie perełki, których było jak na lekarstwo. Każde otwarcie gumy było więc swego rodzaju rytuałem, w którym to zawierzaliśmy swoje szczęście ślepemu losowi. Kolekcjonowanymi obrazkami mogliśmy się wymieniać z przyjaciółmi proporcjonalnie do unikalności danego okazu, który chcieliśmy wymienić. Co niektóre białe kruki były nawet warte kilka nieco bardziej pospolitych modeli. Turboszaleństwo trwało w najlepsze. Z czasem zaczęły krążyć pogłoski o rakotwórczym oddziaływaniu gumy, a ściślej mówiąc jednego z jej składników, mianowicie kwasu cytrynowego, a do zrodzenia się owych pogłosek mógł przyczynić się pewien raport spisany w latach 70., znany jako lista z Villeneuve. Zawierał on spis tzw. bezpiecznych dodatków do żywności oznaczanych literą E. Niektóre z wymienionych substancji, w tym wspomniany wcześniej kwas cytrynowy E330, były opisywane jako kancerogeny. Lista ta w błyskawicznym tempie rozeszła się po całej Europie, a także Afryce i Bliskim Wschodzie za sprawą przełożonych na wiele języków ulotek, wywołując masową histerię. Ostatecznie okazało się, że owy dokument to mistyfikacja. Ponadto rzekomą rakotwórczość kwasu cytrynowego, będącego jednym z produktów tzw. cyklu Krebsa, przypisuje się błędom w przekładzie na język niemiecki, którym to słowo Krebs oznacza właśnie raka. Wspomniane wyżej pogłoski o dziwo nie przyczyniły się do upadku tej słynnej gumy. Zrobiła to zapewne rosnąca z biegiem lat konkurencja wśród słodyczy przekąsek, zarówno pod względem smaku, jak i tego, co było do nich dołączane, oraz upowszechnienie się internetu, gdzie popularne modele mieliśmy na wyciągnięcie ręki, o wiele większym formacie. Ostatnia partia kultowej już gumy trafiła na półki sklepów w 2007 roku. 8 lat później z okazji dwudziestolecia swojego istnienia gumę wskrzesiła sieć Biedronka, a wkrótce potem Żabka, gdzie możecie ją nabyć do dziś. Przez wszystkie lata wypuszczono łącznie 1424 obrazki.
Osobiście posiadam ich dość sporą kolekcję i od paru ładnych lat stale ją powiększam, do czego i Was serdecznie tutaj zachęcam. Kupujcie gumę Turbo, lubcie ją, kolekcjonujcie, wymieniajcie się ją, radujcie się. I tym oto entuzjastycznym akcentem będę się już tutaj z Wami żegnał. Także trzymajcie się ciepło, do następnego nostalgicznego odcinka. Do zobaczenia, cześć!